W dzisiejszym odcinku musiałem zdobyć bardzo dobre itemki oraz zabić dziesięciu graczy na trybie boxpvp na serwerze n jeden m c kropka p l, a jak mi się to nie uda, to rozdaję jednej osobie pięćdziesiąt złotych. Ogólnie, patrz, tutaj możemy sobie odebrać nagrodę.
O, jeszcze nie znam.
No, odbierz sobie to. Odbierz sobie nagrodę. W sensie ja grałem na dwójce, ale podbijamy ten.
Pierwszy.
Dobra, co to jest w ogóle?
Ty, mam coś.
To jest zwykły klucz, dobra, otwieramy. Dostałem, jak... Dostałem dziesięć złotych monet, dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Zobacz, co się tu kurde dzieje.
Idziemy!
Lecimy!
<laughs> Biję cię!
Nie! No i nie, zginąłem!
O ty chamie! Zabiłeś mi kolegę.
O nie. Pamiętaj, że mamy godzinę.
Małem.
Ja uciekam. Uciekam.
A, idę tam do ciebie.
Uciekam! Nie! Nie!
Zginąłem.
Nie! Znowu umarłem! Nie da się tak grać.
Ja tu czekam na ciebie.
Czekaj, dobra, ja idę na spawna, może sobie lepszy kilof ogarnę. Okej, ja mam... Dobra, ja mam piętnaście srebrnych monet.
Tak chciałem, dobra.
Dobra, ja mam super pomysł, dobra. Jak mnie nikt nie, nie zabije, to się uda plan.
Czekaj, ja tam już idę.
A jak ktoś mnie zabije, to się nie uda. Nie uda się! No i zginąłem.
Ja ci powiem, dobra, trzy.
Dobra, lecimy! Cztery, dobra, lecimy, lecimy! Ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję. Jest! Poszedłem na spawn, mam jeden blok z, <laughs> z tego żelaza.
Mamy, mamy.
Wymieniamy go. Tylko trzy. I dobra, mam kilof, mam kilof Posejdona.
A to nie można
Mam kilof Posejdona, więc już jesteśmy na dobrej drodze. Gdzie ty jesteś?
Czekam. Na spawnie. Tutaj, Olo.
Co masz?
Chodź, chodź, chodź.
Ale nie, pokaż w rękę. Pokaż w ręce. Co jest?
To jest item Hefajosa Protection szesnaście Ambre.
Czekaj.
Ej, to jest Protection.
Przyjmij, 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 przyjmij. Pokaż to. Pokaż to. Co jest? Ej, daj mi to na chwilę.
<laughs> Dobra.
Ja to nam zachowam w enderchestie, okej? Bo ja kumam.
Dobra, ja pierdzielę.
Dobra, zaakceptuj, tam masz szkło. Co jest? Dobra, mamy pierwszą rzecz do zdominowania totalnego.
Ja, chłop wyrzucał to na, na tym. Chłop to wyrzucał.
Zabijam typa.
Zabijamy go! Tak, gonimy!
Cichego!
Gonimy go!
Jaki, jakiś cichy. A czemu nie głośny? No kurde, wbijamy się w jakąś strefę tego. No nie.
Ej, bije! Uciekam!
No wiem, bo, bo wbiliśmy się w jakąś strefę ludu. Dobra, zabiłem kogoś. Dobra, jedno zabójstwo, to jest coś, to jest coś, jedno zabójstwo.
Masz? Zabijesz? Zabijesz?
Zabiłem chociaż kogoś.
Czy chodzi o tego he, Hefajstosa, co mieliśmy?
Nie, zabili mnie. Jakiś uradek mnie zabił, Boże. Można na rynek pójść. Rynek i dobry kilof kupić.
Rynek?
dziesięć tysięcy, no to chyba nie. To srebrnych monet, dobra, kupuję.
A ile ja mam?
Nie wiem, czy to się opłaca. Teraz, czyli mam już, mam kilof cztery dwa jeden.
Dobrze.
Dobra, mam pomysł. Jest takie coś jak epicka skrzynia.
No.
Mogę mieć tutaj mega farta i dropnąć fajny kilof, albo fajny set, albo dropnąć jakieś gówno.
No, jest.
Powinien dostać, więc mamy tutaj epicki klucz. No i dobra, dropimy, ja nie patrzę.
B, B,
Co jest? Mam spodnie Protection dziewiętnaście, Unbreaking dziewiętnaście.
To jest?
Jeszcze buty, jeszcze buty i, i mamy do, totalną dominację.
Czekaj, ja też otwieram. To? A masz...
Jeszcze buty i zdominowaliśmy serwer. Zabiłem go. Nie, tak, zabiłem, zabiłem.
Nie bij tam, ja do ciebie, nie, ja nie idę do ciebie, to netherite. I ten...
Co jest? Nie! Przylecieli do mnie. No i zginąłem znowu. No ja mam dwa. Musimy zrobić dziesięć.
Ja mam zero. Ale tak razem, czy...
Więc może teraz zacznijmy się...
Ej, ale każdy z nas...
Teraz może... Dobra, musimy znaleźć jakiegoś typa, który wyjdzie ze strefy. Tak nagle. I musimy go zacząć bić.
No, ale taki, taki dobry. Ja żyję.
Będziemy czekać. O! Biegnie, biegnie, biegnie ktoś.
A, goni cię, goni cię!
Nie! No kurde, no.
Ja też. A, zadania do...
Nie, kurde, znowu mnie zabija ktoś. Proszę, nie, proszę. Nie, dobra, zabij mnie. Ja pierdziu.
O nie, netherite go zabił! Nie no, ej, on nie
Nie, netherite, kurde. To nie będzie aż takie łatwe, totalnie. dziesięć killi musimy zrobić.
No właśnie, bo jakby nie...
Kogoś bez seta mam, kogoś bez seta mam. Nie, nie. Kurde! Czemu? Czemu?
Tylko...
Jest, jest, jest! Nie! Netherite! Proszę, nie bij! Nie, nie bądź taki. Netherite. No i zginąłem chyba. Jest, jest! Żyję, żyję, żyję. O kurde, netherite. Nie wiem, jestem przy... Dobra, wkopałem się w tego. W węgiel. Nie!
Po na stronie jest węgiel. Gonię, gonię jakiegoś typa.
Udało się. Dobra, mam trochę węgla. Nie wiem. Please, tak! Tak, zabiję! Zabiję, zabiję! Nie! Proszę, netherite! Nie! Netherite, please!
Zabiłem, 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 zabiłem.
Jeszcze pół godziny, połowa czasu nam minęła, ale my nie mamy połowy fragów. Tak, mój kill!
Masz? Masz, bo ja też go biłem.
Nie mam! Nie mam żadnego!
Ja go biłem. Ja też.
Nie, please, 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 no nie, jakiś bananos mnie zabił.
Dominacja, znaczy dobre itemki, punkt, dobre itemki zostanie, bo my mamy dwa punkty.
Jest, zabiłem! Zabiłem!
Ej, bo my mamy dwa punkty.
Nie! Miałem! Miałem buty piątkę! Ale zabiłem jakiegoś tego, dobrego typa. Kurde, było blisko.
Ej, czemu zawsze? Bo mamy ile?
Ile ludzi wybiega? Ja w ogóle nie timinguję tego.
Dwa, ej, bo mamy, ej, bo mamy...
Ja zabiję! Tak! Nie! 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 O nie, no kurde.
Gonię jakiegoś tego.
Nie! O nie! Kurde, no ale jeszcze mnie zabił. O Boże, nie, nie wytrzymam.
Um, a mnie nie, mnie zabił sam mnie.
Nie, please, please, please!
Ja zabiłem.
Nie, zabili mi Wiktora!
Ej, ej, bo mi nie zaliczyło tego, zabicie mi nie zaliczyło. Nie.
Proszę, Wiktor. Nie, nie.
Ej, bo mi zabicie nie zaliczyło, jakie chamstwo, no. Bo jakiś typ, ja go biłem, biłem.
Jest! Spieprzyłem.
Może to jest jakieś
Nie no, ja, ja go zboostowałem tylko. I zaraz mnie jakiś netherite pewnie zabije. sto procent, tak. Go zabije. Netherite. Nie, Puszek, Puszek! Nie uciekaj, ja chcę cię zabić, Puszek. Nie! Dobra, netherite mi, netherite mi zabrał kill.
No nie, film będzie miał minutę.
Nie, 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 Diaks, Diaks się! Ty Diaksie, walony. Nie, ja, ja go prawie zabiłem chyba. Jest szansa, że go zabiję. I to duża.
Mamy jeszcze, ja mamy jeszcze pół godziny na tego zadania.
O nie, no. Nie, please, nie zabijajcie, nie zabijajcie. Nie, nie.
Nie, tak, tak, ucieknę! Nie ucieknę! Please, ciebie tylko chcę zabić! Nie, ale prawie zabiłem Diaksa. Prawie to by, to było prawie, no. Mam, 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 mam! Nie! Ja ich za bardzo knokuję, imo! Nie.
Kurde, gonię jakiegoś typa. Ty, zabiłem! Zabiłem, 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 zabiłem.
Uratujesz moje pięćdziesiąt złotych, prawda?
Nie, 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 nie. To się
Zabijaj go! Zabijaj! Nie!
Nie.
Netherite znowu przyleciał i mnie zabił.
Nie.
Chłop się ze mną bije! Tylko żebym teraz go zabił!
Nie, nie, nie.
Jest, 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 jest! Nie zaliczyło mi się? Zaliczyło mi się!
Zaliczyło?
Zaliczyło mi się! Ile masz?
Dobra, ja, ja mam trzy.
Jeszcze jeden frag. Dobra. Jeszcze jeden kill i mamy to. Czy to mój kill? Czy to mój kill był? Tak, to mój kill! Dobra, dobra, mamy to!
Jest, mamy, mamy, mamy.
Mamy to! Mamy to! Dobra, pie pierwsze zadanie zaliczone, jeszcze drugie. Dobra, rynek. I... Co? Hefajstosa mogę, mogę kupić, dobra. Dobra, kupujemy to. I trzy, dwa, jeden i challenge chyba wygrane, czekajcie. Dobra, challenge wykonany.
Nie.
Możecie napisać, czy zaliczacie nam to, bo, bo to tyle.
Olo, olo, olo.
Ja, jak myślisz, yy, wszystko zaliczone mamy tak. Mamy yy, czapkę Hefajstosa, mamy elytrę, mamy, mamy spodenki Argesa i mamy buty Hefajstosa.
Ty tak.